Wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz udał się do Brukseli na ważne spotkanie ministrów obrony państw NATO. To spotkanie miało na celu omówienie kluczowych kwestii związanych z bezpieczeństwem międzynarodowym. Spotkanie odbywało się w napiętej atmosferze, w cieniu wojny na Ukrainie i rosnącego napięcia międzynarodowego. Ministrowie obrony dyskutowali o strategiach i planach na przyszłość, aby sprostać nowym wyzwaniom. Polska, jako kraj na pierwszej linii frontu sojuszu, odgrywa kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa w regionie. Jej strategiczne położenie czyni ją niezbędnym partnerem w działaniach obronnych NATO. Wizyta ministra Kosiniaka-Kamysza była okazją do przedyskutowania najważniejszych wyzwań stojących przed NATO i do zacieśnienia współpracy z sojusznikami. Rozmowy te były kluczowe dla przyszłości sojuszu. Ministrowie obrony skupili się na potrzebie dalszego wzmacniania potencjału obronnego sojuszu. Podkreślono znaczenie wspólnych ćwiczeń wojskowych i modernizacji sprzętu. W obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę NATO musi być gotowe do odstraszania i obrony swoich członków. Sojusz musi być przygotowany na różne scenariusze. Polska, która od lat zabiega o zwiększenie obecności wojsk NATO na swoim terytorium, z zadowoleniem przyjęła decyzję o wzmocnieniu wschodniej flanki sojuszu. To wzmocnienie jest kluczowe dla stabilności regionu. Wojna na Ukrainie to największe zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy od czasów zimnej wojny. Rosyjska agresja zmusiła kraje NATO do przemyślenia swoich strategii obronnych i zwiększenia wydatków na obronność. Polska, granicząca zarówno z Ukrainą, jak i z Rosją, odgrywa kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa w regionie. W Brukseli ministrowie obrony rozmawiali o tym, jak zapewnić Ukrainie dalsze wsparcie wojskowe i humanitarne. Poruszono również kwestię sankcji wobec Rosji i konieczność pociągnięcia jej do odpowiedzialności za zbrodnie wojenne. Polska, od początku konfliktu udzielająca Ukrainie wszechstronnego wsparcia, opowiada się za utrzymaniem twardej linii wobec Moskwy. NATO zdecydowało o wzmocnieniu swojej wschodniej flanki. Oznacza to zwiększenie obecności wojsk sojuszu w krajach bałtyckich i w Polsce. W naszym kraju stacjonują już wojska amerykańskie, brytyjskie i kanadyjskie. Wzmocnienie wschodniej flanki NATO to wyraźny sygnał dla Rosji, że sojusz jest gotowy do obrony swoich członków. To również dowód solidarności z Polską i innymi krajami, które są najbardziej narażone na rosyjską agresję.
Polska, jako kraj na pierwszej linii frontu NATO, będzie odgrywać kluczową rolę w odstraszaniu i obronie sojuszu. Polska jest aktywnym członkiem NATO od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Nasz kraj angażuje się w misje i operacje sojuszu na całym świecie, od Afganistanu i Iraku po Bałkany. Polska jest również ważnym dostawcą sprzętu wojskowego dla Ukrainy. W obliczu rosnącego napięcia na świecie, rola Polski w strukturach NATO staje się coraz ważniejsza. Nasz kraj, ze swoim strategicznym położeniem i rosnącym potencjałem militarnym, jest postrzegany jako filar bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej. Polska jest gotowa wziąć na siebie większą odpowiedzialność za bezpieczeństwo w regionie i do dalszego wzmacniania Sojuszu Północnoatlantyckiego. Podczas wizyty w Brukseli minister Kosiniak-Kamysz odbył szereg spotkań bilateralnych z ministrami obrony innych państw NATO. Rozmowy koncentrowały się wokół bezpieczeństwa w regionie, współpracy wojskowej i wspólnych projektów obronnych. Szczególnie owocne były spotkania z ministrami Litwy, Łotwy, Włoch i Luksemburga. Kraje te, podobnie jak Polska, są zaniepokojone rosyjską agresją na Ukrainie i widzą potrzebę zacieśnienia współpracy w ramach NATO. Podczas spotkań dyskutowano między innymi o wzmocnieniu obrony powietrznej i przeciwrakietowej w regionie. Ważnym punktem wizyty ministra Kosiniaka-Kamysza w Brukseli było podpisanie listów intencyjnych w sprawie przystąpienia Polski do dwóch międzynarodowych inicjatyw obronnych DIAMOND i Distributed Synthetic Training. Inicjatywa DIAMOND skupia się na rozwoju innowacyjnych technologii obronnych, takich jak sztuczna inteligencja i systemy bezzałogowe. Z kolei Distributed Synthetic Training to program mający na celu stworzenie wspólnej platformy szkoleniowej dla sił zbrojnych państw NATO, opartej o symulacje komputerowe. Uczestnictwo Polski w tych inicjatywach przyczyni się do rozwoju naszego przemysłu obronnego i zwiększy interoperacyjność sił zbrojnych z sojusznikami z NATO. Oprócz udziału w spotkaniu ministrów obrony NATO, minister Kosiniak-Kamysz wziął również udział w spotkaniu ministrów spraw zagranicznych Globalnej Koalicji przeciwko Państwu Islamskiemu. Koalicja ta, licząca ponad osiemdziesiąt państw, od lat walczy z terroryzmem na Bliskim Wschodzie i w Afryce, prowadząc liczne operacje wojskowe. Ministrowie dyskutowali o dalszych działaniach koalicji w walce z terroryzmem, mówiono między innymi o stabilizacji sytuacji w Syrii i Iraku, a także o przeciwdziałaniu radykalizacji i ekstremizmowi, co jest kluczowe dla długoterminowego pokoju.
Polska, jako aktywny członek koalicji, zadeklarowała gotowość do dalszego udziału w misjach i operacjach wojskowych, a także do udzielania pomocy humanitarnej ofiarom konfliktów zbrojnych, co jest niezbędne dla odbudowy społeczności. Spotkanie ministrów obrony NATO w Brukseli odbyło się w kluczowym momencie dla sojuszu. Wojna na Ukrainie, rosnące napięcie międzynarodowe i zagrożenie terrorystyczne to tylko niektóre z wyzwań, z którymi NATO musi się zmierzyć w najbliższych latach. Aby im sprostać, NATO musi nadal wzmacniać swój potencjał obronny, zacieśniać współpracę między państwami członkowskimi i dostosowywać swoje struktury do zmieniających się realiów geopolitycznych. Ważne jest również zachowanie jedności i solidarności wewnątrz sojuszu, a także budowanie partnerstwa z innymi organizacjami międzynarodowymi. Wizyta ministra Kosiniaka-Kamysza w Brukseli była okazją do przedstawienia stanowiska Polski w kluczowych kwestiach bezpieczeństwa międzynarodowego, w tym wzmocnienia współpracy z sojusznikami. Minister podkreślił znaczenie solidarności transatlantyckiej w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę, zaznaczając, że wspólne działania są kluczowe dla stabilności regionu. I zapewnił o gotowości Polski do dalszego wzmacniania wschodniej flanki NATO, co jest priorytetem w obliczu obecnych zagrożeń. Podczas spotkań dwustronnych minister Kosiniak-Kamysz rozmawiał z sojusznikami o zacieśnieniu współpracy wojskowej, omawiając konkretne kroki i plany na przyszłość, a także o wspólnych projektach obronnych, które mają na celu zwiększenie efektywności i gotowości bojowej. Podpisanie listów intencyjnych w sprawie przystąpienia Polski do inicjatyw DIAMOND i Distributed Synthetic Training pokazuje, że nasz kraj jest gotowy inwestować w nowoczesne technologie obronne, co jest kluczowe dla przyszłości naszej armii, i rozwijać interoperacyjność sił zbrojnych z sojusznikami z NATO, co jest niezbędne dla skutecznej współpracy w ramach sojuszu. Decyzje podjęte podczas spotkania ministrów obrony NATO w Brukseli mają ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa Polski. Wzmocnienie wschodniej flanki sojuszu, zacieśnienie współpracy wojskowej z sojusznikami i rozwój innowacyjnych technologii obronnych to kluczowe elementy strategii obronnej naszego kraju. Udział Polski w inicjatywach DIAMOND i Distributed Synthetic Training przyczyni się do rozwoju naszego przemysłu obronnego i wzmocni interoperacyjność sił zbrojnych z sojusznikami z NATO. Aktywność Polski w globalnej koalicji przeciwko państwu islamskiemu dowodzi, że nasz kraj jest gotów brać odpowiedzialność za bezpieczeństwo międzynarodowe i walczyć z terroryzmem. Wizyta ministra Kosiniaka-Kamysza w Brukseli pokazała, że Polska jest aktywnym i wiarygodnym członkiem NATO, gotowym sprostać wyzwaniom współczesnego świata.
Nasz kraj, z jego strategicznym położeniem, rosnącym potencjałem militarnym i doświadczeniem zdobytym w misjach i operacjach międzynarodowych, odgrywa coraz ważniejszą rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa w Europie i na świecie. Polska jest gotowa do dalszego wzmacniania Sojuszu Północnoatlantyckiego, zacieśniania współpracy z sojusznikami i inwestowania w nowoczesne technologie obronne. Naszym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa naszym obywatelom, a także wniesienie wkładu w stabilność i pokój na świecie.